Witam Was serdecznie z drogi do Riese. I taki mój komunikat, taka moja prośba. Słuchajcie, bo znowu wyszła głupia sprawa. Spotkałem wczoraj fana, który przekazał dla mnie, niby mojemu przyjacielowi, drona. Dron kosztował prawie cztery tysiące złotych. Ta osoba miała mi tego drona przekazać. Oczywiście ten dron nigdy do mnie nie dotarł. Taka, taka moja gorąca prośba i apel. Słuchajcie, od wielu, wielu lat mówię Wam, że ja nie przyjmuję żadnych prezentów, nie przyjmuję żadnej gotówki. Nie żebrzę, nie, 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 nie błagam, nie, nie wiem nawet jak to powiedzieć, nie skomlę o wasze pieniądze za, za, za pomocą subskrypcji, jakichś tam kolwiek rzeczy. Słuchajcie, ja mam taką jedną zasadę. Dotarło to do mnie parę lat temu. Darmo dostałeś, darmo oddawaj. I tej zasady się trzymam. No i teraz znowu jest taka sytuacja, że pewna kanalia bierze, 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 słuchajcie, prezenty. Mówi, że mi to przekaże. Ja z tą osobą nie mam żadnego kontaktu. I teraz się okazuje, że ta osoba parę razy różne na przestrzeni lat, różne, różne rzeczy wzięła w moim imieniu. Był to aparat fotograficzny, okazuje się, były to jakieś pierdoły, były to jakieś spodnie, buty, nie wiem, masa, masa, masa jakichś tam rzeczy. Także jeszcze raz do Was e, mówię, apeluję. Nie biorę żadnych prezentów. Jeżeli będziecie próbowali coś przekazać przez Andrzeja ze Znaków, czy Kulawego, czy gdzieś tam, słuchajcie, te osoby też mają zakaz brania dla mnie, dla mnie jakichś prezentów. Nie wiem, o co z tym wszystkim chodzi, nie wiem, czy do Was to nie dociera, że po prostu nie chcę takich rzeczy. No i ten fan jest bardzo zbulwersowany, mówi: panie Darku, no ale jak tak? Mówi, no ten człowiek się reklamuje. A ja mówię, wystarczy się skontaktować ze mną. No on mówi, ale ja nie mam do pana numeru telefonu, nie ma pan komentarzy. Mówię, to znaczy, że po prostu sobie tego nie życzę. Bo gdybym chciał żebrać, to bym dał numer telefonu, podałbym numer konta, podałbym adres. Przede wszystkim by były subskrypcje i żebrałbym. Tego po prostu nie robię. No i teraz powstała bardzo głupia, niezręczna sytuacja. No co ten pan ma zrobić? Mówię, no jak co ma pan zrobić? Mówię, no nie wiem. To już jest tylko <clears throat> pańska, pańska inwencja. No i człowiek doszedł do wniosku, że zgłosi to na policję. No tylko dane. Ja mówię, jakie dane? Mówię, ja nie znam tej osoby osobiście. Mówię, proszę sobie wejść, mówię, na, na kanał. Kanał podać, yy, zapodać policji i policja do czego, do tego człowieczka sobie dojdzie. I słuchajcie, jest to bardzo, bardzo, bardzo przykre. Że ta osoba, wiem, że przeprowadzała różnego rodzaju akcje, gdzieś tam się podpiera, podpiera moim, moim, moim nazwiskiem i wyciąga od was pieniądze. Także bardzo gorąco was przed tym przestrzegam. I teraz, yy, no to jest kolejny przypadek właśnie, że ktoś oferuje swoją pomoc w przekazaniu mi jakichś tam datków. Jeszcze raz podkreślam, nie biorę po prostu żadnych takich rzeczy. Jeżeli coś takiego zrobicie, no to już jest tylko i wyłącznie was błąd.
Nie mam na to żadnego wpływu, że ktoś po prostu pod wpływem emocji przekazuje dla mnie prezent prawie za cztery tysiące złotych. No mi się to w głowie po prostu nie mieści. Kiedyś to zaraz wełniane istoty pod, pod, podchwycą temat. Tak, były takie czasy, to było dziesięć lat temu, kiedy ludzie oferowali mi różne prezenty. Ale tłumaczyłem się już z tego ostro, świadkowie też potem przyjeżdżali. W momencie, kiedy dostawałem jakieś prezenty, dostawałem jakąś paczkę, momentalnie to rozdawałem wśród ludzi, którzy byli ze mną na spotkaniach. Z pieniędzmi to różnie bywało, no głupie sytuacje były, no oczywiście znowuż tutaj podeprę się wełnianymi istotami, które od razu donosiły na właścicieli ośrodków, donosiły na osoby, które gdzieś tam koło mnie się kręciły, o jakieś, nie wiem, nielegalne zarobki. No te wełniane istoty poniosły teraz jakieś tam konsekwencje swoich działań, no ale w każdym bądź razie tak było. I od wielu, wielu, wielu lat, słuchajcie, nie przyjmuję żadnych takich prezentów. Dlaczego o tym dzisiaj mówię? Po prostu jest to dla mnie żenada, że jakaś kanalia, że jakiś tam szur po prostu, słuchajcie, gdzieś napisze, że jest moim przyjacielem, albo gdzieś komuś powie, że jest moim przyjacielem i wy, ja wiem, w dowód sympatii, nie wiem, chcecie coś dla mnie przekazać. Gdybym chciał mieć drona, drona już bym miał dawno, słuchajcie. I to za swoje pieniądze, a nie, nie musiałbym liczyć na was. Druga sprawa, gdybym dostał takiego drona, to bym nie wiedział, co z nim zrobić i bym się zabił, albo bym go od razu rozbił. Sami wiecie, że jestem totalnym takim ignorantem, jeżeli chodzi o, o takie nowinki. Teraz e, na przykład e, używam starych telefonów. No ktoś powie, no nagrywasz tym. No oczywiście, żeby wam jakiś film rzucić, ugrywa, e, używam właśnie takiego smartfona. Ale przerzuciłem się na stary telefon, słuchajcie, który tylko ma funkcję dzwonienia, odbierania połączeń, wysyłania es em esu. Nawet em em esa nie wyślę. Także przekazywanie jakiejkolwiek elektroniki pod moim adresem jest po prostu błędem. Także jeszcze raz powtarzam, nie przyjmuję żadnych takich, yy, takich, takich rzeczy. Wracając właśnie do kompleksu Riese i tego, co się dzieje właśnie teraz tam. Yy, no dzisiaj będę wszystko widział. Byłem tam dwa tygodnie temu, a za chwileczkę będę właśnie w miejscu wiertnicy, później będziemy na Soboniu. A i jeszcze taka kolejna, kolejna prośba. Słuchajcie, gdybym chciał się z wami spotkać na masową skalę, to podałbym czas, termin i miejsce. No jeżeli ktoś mnie gdzieś tam spotyka, no to okej, ale też taka prośba, jeżeli gdzieś tam ktoś was podkręca, że ja będę w jakimś miejscu i bierze przede wszystkim znowuż pieniądze za spotkanie z Dariuszem Kwietniem, to znowuż jest wałek, bo ja za spotkania z wami nie biorę żadnych pieniędzy. Także, no nie wiem, mógłbym dzisiaj cały dzień o tym gadać, bo jestem no, dosyć mocno zbulwersowany właśnie tą całą sytuacją.
Och, i to przysłania w zasadzie to, co się dzieje, słuchajcie, w kompleksie Riese. Dlaczego zablokowałem? Bo też muszę ten temat poruszyć, bo zaczepiacie mnie na ulicy, w pociągu. Panie Darku, dlaczego wyłączył pan komentarze? A żeby nie dawać pożywki właśnie wełnianym istotom. To jest jedna sprawa. E, druga sprawa, uświadomiłem sobie, że większość komentarzy to są właśnie tak zwane boty, jak to tam czy tamkolwiek się nazywa. W momencie, kiedy ten system zaczyna łechtać mnie, to po prostu ja dostaję ciarek. I dlatego nie mam komentarzy. Dlatego, słuchajcie, bo ktoś mówi oglądalność, nie zależy mi na tym. Nie zależy mi na syfie, bo przez parę lat ładnych był syf w komentarzach, był, był burdel, było ujadanie i właśnie masa takich, takich, takich onanistów, jak ja to nazywam, internetowych siedziało i się spuszczało na klawiaturze, żeby tylko jakiś syf tam rzucić. Też na tym mi absolutnie nie zależy, dlatego nie ma komentarzy. Nie ma żebrania o pieniądze, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma patronite'ów, nie ma jakichś tam innych rzeczy. Jeżeli chcecie oglądać mój kanał, to sobie po prostu go oglądacie. Jeżeli nie chcecie, to idziecie na kanały typu Riesewood albo wierzycie jakimś właśnie szurom, którzy gdzieś tam się pode mnie podszywają i przyjmują właśnie takie rzeczy. No aha, tu jeszcze taka mała uwaga, ta, ten, ten, ten człowiek właśnie, nie wiem, czy to będzie donos, czy to będzie zgłoszenie. Powiedział, że na sto procent pojedzie na policję i doniesie na tego człowieka. Wiem, że ten człowiek ma kilka afer na swoim koncie. Ostatnio jak zrobił jakąś tam zrzutę, nie wiem, tam sześćdziesiąt tysięcy od was wyłudził. sześćdziesiąt czy nawet siedemdziesiąt tysięcy. Także gruby, gru, gruba jest sprawa, także nie wiem. Na pewno ten człowiek obejrzy ten film, na pewno będzie wiedział, o kogo chodzi. No i kiedyś mi wyciął już taki numer. Już mi raz taki numer wyciął, potem ja informowałem, właśnie od, od, od wtedy się zaczęła cała ta afera, że ja po prostu nie przyjmuję żadnych takich rzeczy. I teraz yy, właśnie z wątkiem tych, tych, tych spotkań, z wątkiem tym kamerowym. No sorry, że was dzisiaj tak trochę zanudziłem, że to przysłoniło właśnie konkretną sprawę, yy, no ale no co ja mogę. I teraz jeszcze, jeszcze taka mała uwaga do tych wszystkich, którzy idą gdzieś tam tropem Dariusza Kwietnia yy, i nie znajdują wielu rzeczy w lesie. Słuchajcie, powiem wam tak, znam człowieka, który w Riese pracuje siedemnaście lat. Pozjadał wszystkie rozumy, a nie ma zielonego pojęcia, co się mieści między przepompownią na Osówce, a przepompownią na Włodarzu. Zna miejsca komercyjne, zna miejsca ogólnie dostępne, nie ma zielonego pojęcia o porzuconych sztolniach, nie ma zielonego pojęcia o odnogach szybu Versonsglit, nie ma zielonego pojęcia o wejściach do kompleksu Riese z prywatnych posesji, z budynku. Jest taki film, o kurde, właśnie zapomniałem teraz tytułu, gdzie jest taka scena, gdzie jest pokazana piwnica i w piwnicy jest pokazane wejście.
I to wejście prowadzi do starej kopalni, a ze starej kopalni prowadzi dalej, daleko, daleko, daleko w głąb. Ciemno, prawie świt, jakoś tak. I tam właśnie to jest na Podzamczu, w Wałbrzychu, jedna z kamienic. A takich wejść, słuchajcie, jest kilka w Wałbrzychu. Normalnie sobie z piwnicy wchodzicie do szybów, nie wiem, ewakuacyjnych, nie wiem, szybów przemytniczych. I to jest właśnie taka, taka, taka ciekawostka, że na Podzamczu, na Pogórzu, Podgórzu, w centrum miasta też się znajdują takie, takie, takie wejścia do schronów. Niedaleko kina Górnik coś takiego znajdziecie, niedaleko starego Peweksu, niedaleko starego Polsportu. Z tych kamienic było wejście właśnie do podziemi, to były wejścia dla, nie wiem, czy ogólnie dostępne w czasie wojny dla zwykłych, normalnych mieszkańców Wałbrzycha, czy to były dla elit, ale najwięcej takich, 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 takich miejsc można spotkać na Podzamczu. I teraz historia powielająca się, historia powielająca się dotycząca obozów, które znajdowały, ale coś mi tam lata z tyłu za, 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 za tego. Nie wiem, czy to żeście widzieli, ale właśnie coś teraz przecięło, Jezu, albo spadające, ale to w drugą stronę leciało, nie wiem. Eee, no właśnie, historia powielająca się, czyli tajemnicze obiekty yy, nad kompleksem Riese. Może to, co przed chwileczką przeleciało, to był właśnie jeden z takich obiektów. I teraz e, dzisiaj na pewno będziemy sobie po raz kolejny siedzieli przy ognisku i będziemy poruszali właśnie takie tematy. Jednak e, to jest studia bez dna. Można, słuchaj, siedzieć godzinami i można ten temat wałkować, walcować, no robić po prostu co się żywnie podoba i temat nigdy się nie wyczerpie. Także ja już nawet nie mówię, żeby uzbrajać się w cierpliwość czy cokolwiek, jednak dużo, dużo, dużo rzeczy wychodzi. Inaczej. Masa rzeczy, o których ja mówiłem wiele lat temu, już wyszły na jaw, słuchajcie, masa ludzi o tym opowiada, jednak to traci... O, ojejku, nie wiem, co to było znowuż. Jajca. Następny temacik taki będzie do wyjaśnienia. <coughs> Teraz taki kolejny, kolejny, kolejny myk, słuchajcie, związany właśnie z tymi tajemnicami. To zostało, ale kurde, coś lata. No. I zaraz wyjdę, zobaczę, co to kuźwa jest w ogóle. I teraz masa, masa, masa ludzi, zainteresowanie totalne. No nie, no nie daje mi to spokoju, tam nic nie ma za mną. O, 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 o. Nie wiem, co to było. Dobra, to będzie taka kolejna zagwozdka właśnie na, na, ten, na spotkanie kolejne z U F O i duchami. A, pozdrawiam chłopaków tutaj z U F O Patrolu. E, pozdrowienia, o właśnie, zaraz, zaraz będę kończył. E, pozdrowienia dla e, Jurka Tomka e, z Wałbrzycha. E, Tomasza Jurka, odwrotnie, przepraszam. Tomasza Jurka. Na pewno się niedługo spotkamy na Górze Parkowej, poruszymy właśnie temat poruszymy temat właśnie tego schronu, tego przejścia spod kina Górnik. Także słuchajcie, muszę kończyć i jeszcze raz tak na, na koniec nie biorę niczego, nie przyjmuję niczego, nie biorę w łapę, nie biorę prezentów, także do usłyszenia.